Cześć, z tej strony AutoMotoHit. Chcieliśmy Wam dzisiaj pokazać Coyota Mini, jak działa w praktyce. Pokażemy Wam go stacjonarnie, potem jeszcze dokręcimy filmik w czasie jazdy. Generalnie fajne urządzenie, jak widzicie, mam tutaj zamontowane na tym oryginalnym uchwycie. Bardzo fajny na magnes, sztywno się trzyma. W ten sposób tylko zakładamy i w zasadzie to wszystko. To jest magnes, więc on bardzo sztywno trzyma tego Coyota w miejscu. Może pniemy sobie zasilanie. Po włączeniu samochodu Coyote się sam uruchomi. Także nie musicie go montować, demontować, włączać. Coyote po prostu sam zaczyna działanie. I teraz widzicie, że mamy na dole mamy kółeczko, mamy wartość ograniczenia na ulicy, na której jesteśmy teraz, czyli 50 na godzinę. Do góry mamy wartość, w którą się aktualnie poruszamy, no teraz jest akurat 0 i to kółko jest na zielono, czyli to oznacza, że jesteśmy w tym limicie. Natomiast jeżeli na przykład przekroczymy prędkość, to dodatkowo to kółko zamieni się na czerwono i jeżeli chcemy, to jeszcze sam Coyote zacznie pikać. Oczywiście możemy to pikanie wyłączyć, jeżeli na przykład chcemy przekraczać prędkość i nam to przeszkadza. Ok, dodatkowo jeszcze dwie informacje. Tutaj macie ilość skautów obecnie w waszej okolicy, czyli mamy 16 innych kierowców, który używa Coyota. Tym różni się Coyote od innych systemów, że na 100% widzicie, czy ktoś jest w waszej okolicy, tak? Czy jeżeli po prawej stronie, jak zwrócicie uwagę, mamy jakby zakres, zasięg na 15 km. Teraz akurat jesteśmy w mieście, więc tutaj jakby nie ma żadnych dodatkowych informacji. Natomiast jeżeli pojedziemy na trasie, to będziecie mieć widoczne wszystkie przeszkody, czyli wszystkie informacje, które otrzymujecie z systemu Coyote, będą na zasadzie takiej grafiki wyświetlanej, w jakiej odległości co po kolei się zdarzy. Natomiast Coyote różni się tym od innych systemów, że pokazuje realną liczbę użytkowników w pobliżu. Czyli nie ma tak, że na przykład macie ileś tam tysięcy osób zalogowanych. To jest w zasadzie informacja do niczego niepotrzebna, dlatego że najważniejsze jest to, ilu kierowców jest wokół Was. I tutaj jakby w Coyocie macie tą liczbę podaną w sposób realny. To jest akurat Coyote Mini. On nie ma dotykowego ekranu, zgłasza się za pomocą przycisków. Czyli najbardziej skrótowy przycisk to jest ten po prawej, gdzie można zgłosić albo radar, albo nieoznakowany patrol. W ten sposób. OK. Natomiast za pomocą środkowego przycisku rozwijacie to dalsze menu, czyli macie zwężenie, zatrzymany pojazd, spowolnienie ruchu, wypadek, przeszkoda na drodze, niebezpieczne warunki i pojazd pod prąd, na przykład na autostradzie, co się niestety w Polsce co jakiś czas zdarza.
Coyote jeszcze jest na tyle fajnym urządzeniem, taką ma przewagę nad innymi, że oczywiście oprócz tego, że działa w całej Europie, jeżeli macie wykupiony abonament, u nas jest w tej chwili promocja na abonament, to oprócz tego można go oczywiście obsługiwać głosowo, także nie trzeba nic dusić, za pomocą hasła i komend. Teraz Wam to pokażemy. Aktywować Coyote. Patrol. Jak widzicie, za pomocą zgłoszenia głosowego można po prostu powiadomić innych kierowców, co się dzieje na drodze. Coyote działa w większości państw europejskich. Należy pamiętać, że oczywiście jego działanie jest ograniczone w niektórych państwach zależnie od przepisów prawa, tak? Ponieważ Coyote musi być dostosowany do przepisów prawa w danym kraju. Jeżeli jeździmy po Polsce, możemy na przykład punktowo informować się na temat patroli policji czy też fotoradarów. W Niemczech dla przykładu informacje następują o strefach. Czyli jeżeli na przykład ktoś zgłosi, że w danym miejscu jest radar, wtedy na przestrzeni około kilometra pojawia się strefa. Jeżeli wjeżdżamy do tej strefy, no wtedy dostajemy informację, że w tej strefie znajduje się fotoradar. Z reguły jest to oczywiście środek strefy. Natomiast trzeba o tym pamiętać, że w Niemczech czy we Francji nie ma informacji punktowej, tylko są informacje strefowe. Coyote działa na zasadzie napięcia z akumulatora, czyli mam go podpiętego do gniazda zapalniczki. Teraz jest włączone zasilanie, wyłączymy je. Coyote za chwilę się wyłączy. Jak widzicie, wyłączanie automatyczne, możemy je przerwać. Jeżeli nie przerwiemy, to po tym czasie Coyote się sam wyłączy. Także raz podpięte urządzenie, zapominamy o nim. Fajną funkcją w Coyotach jest przy odcinkowych pomiarach prędkości jest informacja na temat tego, jaką prędkością powinniśmy jechać, żeby nie dostać mandatu w danej strefie. Czyli jeżeli na przykład mamy strefę na 90 km, ona trwa na przykład 3 km i przez 1 km jedziemy na przykład 110, to Coyote pokaże nam, z jaką prędkością powinniśmy jechać do końca strefy, żeby zmieścić się w tym limicie 90 km. Jest to bardzo fajna funkcja, bardzo przydatna, bo wiadomo, wtedy można na przykład wykonać manewr wyprzedzania w takiej strefie, a mimo wszystko zwolnić do odpowiedniej prędkości i zawsze jesteśmy, że tak powiem, zawsze jesteśmy chronieni. Jak fajnie pokazywane są ograniczenia. Mamy 90, znak do 40, zmienia się do 40. Momentalnie.
Ok, w samochodzie pokazywaliśmy Wam Coyote Mini. To jest to urządzenie, natomiast w rodzinie Coyota mamy jeszcze urządzenie Coyote S, czyli trochę większe urządzenie z dotykowym już ekranem i z wideorejestratorem oraz Coyote Nav, czyli urządzenie, które oprócz asystenta Coyote zawiera w sobie również mapy Europy. Wszystkie urządzenia oczywiście dostępne są od ręki w naszym sklepie, także zapraszamy, każde urządzenie Wam zaprezentujemy. Przyjdźcie, wytłumaczymy, pokażemy Wam w działaniu. Pamiętajcie o tej promocji na abonament. W tej chwili kupując rok abonamentu otrzymujecie tak naprawdę u nas 18 miesięcy.